Zrobisz wszystko dla zakładu, szczególnie z przyjaciółmi. Oto nowe wyzwania. Kiedy jeden z przyjaciół sprząta mieszkanie, drugi siedzi na kanapie i gapi się w telefon. Ale to nie to, co myślicie. On czeka na odpowiedni moment. Bezpośrednie trafienie? Przestań machać mopem, czas na wyzwania. Pozbądźmy się tego, co niepotrzebne. A teraz dasz radę zrobić to, co ja? Przejdź nad kijem, trzymając go cały czas w obu rękach. Chwila, jeszcze raz, nie widziałem. Patrz uważnie. Hmm, dawaj kij, pokażę ci. O nie, jestem za mało gibki. Moje stawy. Wiedziałem, że nie dasz rady. Wygrywam. Pomóż mi, proszę. Masz szmatę, podłoga sama się nie umyje. Teraz kolejne zadanie. Wylosujemy nazwy jedzenia. O, pączek. Sushi. Burger. Pycha. Po co te szklanki? I blender? No, zadanie polega na tym, żeby zmielić jedzenie tak, żeby było płynne. Tak, żeby dało się je wypić przez słomkę. Sushi pierwsze trafia do blendera. Zmiel sushi z ryżu i ryby do szklanki. Nie wyglądają za ładnie. Jest dziwne i ohydne. Kolej na burgera. Wciśnij go do pojemnika i też zmiel. Burger zamienia się w paskudną, gęstą zupę. I trafia do szklanki. No, to pozostałe pączki. Bzz. I pączki zmieniają się w dziwną substancję. Dobrze, wszystkie trzy szklanki są pełne. Czas na posiłek. Ale ciekawy smak. Nie taki ohydny, jak się wydawało. Kształt zmienił się, ale nie smak. Dałbyś radę wypić całą szklankę? Napisz w komentarzu. No to czas na następny poziom. Wylosujcie zadania z miski. Brzmi nieźle. Pojawiają się trzy miski. Wow, to dużo kawioru. Jest też morze Nutelli i ketchup. No to nurkujemy. Zadaniem jest włożyć twarz w miskę z jedzeniem. Wylosujmy, kto pierwszy.
Pierwszy. Drugi. Trzecia. Nurkowie, zaczynamy! Jak ci smakował rybi delikates? Nie jest źle. Kto następny? Spróbuj pomidorów, czy raczej przecieru. To niezła zabawa. Następna jest Nutella. No już. Jak się boisz, koledzy ci pomogą. O, to wspaniałe! Czekoladowe życie! Jak uważasz, która zawartość miski była najsmaczniejsza? W zdrowym ciele zdrowy duch. Dobrze poćwiczyć w domu. Może wody? Za chwilę. O, teraz mogę odpocząć. Czekaj, nie pij. Może zamienimy to w wyzwanie. Nie boisz się, co? Zrób przysiad. A teraz postaw kubki z wodą na kolanach. I podnieś ręce. Chodzi o to, żeby nie rozlać wody. To dość trudne. Ale koleżanka nie chce, żeby ci się udało. Ups, woda się rozlała, ale jak? Niesamowite aktorstwo. Czemu to zrobiłaś? Prawie mi się udało. Dziewczyny są takie podstępne. Chłopaki urządzili bitwę na poduszki? Zachowujecie się jak dzieci. Ale nawet dziecięca zabawa może być wyzwaniem. Zawiąż jednemu oczy. Jeszcze się nie ciesz. Drugiemu też zawiąż oczy. Ej, zachowujcie się. Teraz trzeba ich zakręcić. Oho, chyba się pogubiłem. I o to właśnie chodzi. Na trzy zaczynacie poduszkową walkę na ślepo. Ale ubaw, chłopaki chodzą po pokoju jak ślepe myszy. Walczą z niewidzialnym przeciwnikiem. To trudniejsze niż wygląda. Hej, rycerze, nie uderzcie pięknej księżniczki. Chociaż ona też umie się bronić. Ale walczy z nimi z otwartymi oczami. Znowu oszukuje. Poduszka to nie bumerang. Ale czasami też wraca. Teraz potrzebujemy nowych rekwizytów. Co my tu mamy? Smoczy owoc, banan i kiwi.
Dobrze, owoce gotowe na talerzach. Co z nimi robimy? Trzeba wylosować. Są dwie opcje, skórka i wnętrze. Co wyszło? Z banana i kiwi zjadacie skórkę, a wnętrze smoczego owocu. Wow! Dobra, no to zaczynamy. Przekrój smoczy owoc na pół. Banana i kiwi obierz. Czas zajadać. Skórka banana zdecydowanie nie jest zbyt smaczna. Tak samo jak skórka kiwi. A, czuję się jak jakieś zwierzę. Za to smoczy owoc jest pyszny. Ale my cierpimy, bo zamiast pysznych bananów i kiwi jemy ohydne skórki. Z przyjaciółką zawsze znajdziesz jakiś temat do rozmowy i możesz zrobić eksperyment z Coca-Colą. Ups, rozlałeś. Zaraz wytrę. Przy okazji mam ciekawy pomysł. Może zamiast przez słomkę napijesz się coli przez rolkę po ręczniku papierowym. Chcesz spróbować? O nie, skąd tyle piany? Jeszcze raz. To trudne, ale możliwe. Dobra robota. Nie ma rzeczy niemożliwych. Ciężary to trening dla prawdziwych mężczyzn. Po ćwiczeniach czują się jak prawdziwi kulturyści. Mniej próżności, panowie. Wygląda, jakby się przed sobą popisywali. Załóż czystą koszulkę. Ha, wiedziałem, że jesteś słaby. Ja zakładam koszulkę do góry nogami. Tak, stojąc na rękach. Co, dla ciebie to za trudne? Wyzwanie przyjęte. To prawdziwy trening. Jeszcze raz. O nie, to za trudne. To trudniejsze niż podnoszenie ciężarów. Oto kolejne wyzwanie z jedzeniem. Wow, mamy całą ucztę. Chipsy, pieczony kurczak, czekolada, jest wszystko. Czas na zabawę. Weź dwa koła. Jedno z jedzeniem i drugie z sosami, których będziesz do niego używał. I zakręć strzałką na zmianę. Dobrze, parówka. Z musztardą. Udało ci się. Teraz twoja kolej. Chipsy.
Z miodem. Hmm, dziwne połączenie, ale jadalne. A teraz trzeci zawodnik. O, kurczak, super. Ale z nutellą? Hmm, to ciekawe. No, musisz spróbować. To smakuje dziwnie, ale nie jest takie złe. Choć ma krzywą minę. Czas na deser. Tak, pianka z wasabi. Ciekawe połączenie. Łosoś i miód? E, to ohydne. Gorsza jest chyba tylko czekolada z musztardą. Albo chipsy z bitą śmietaną. Tyle nowych smaków. Zwykłe produkty, ale w dziwnych połączeniach. Można się bawić, aż się znudzicie. Albo aż żołądki będą miały was dosyć. Chcesz spróbować parówek z bitą śmietaną albo ryby z nutellą? Chłopaki szukają nowego pomysłu na wyzwanie. Może przerwa i napijemy się coli. Nie tak szybko, chłopcy. Jest nowe zadanie. Potrzebujemy mentosów. Włóż je do miski. Teraz weź butelkę Coca-Coli, otwórz i rzucaj cukierkami do butelki. Chłopaki celują w butelkę, ale to chyba nie takie łatwe. Oczywiście w końcu komuś się uda. Zaczyna się reakcja chemiczna. Zobaczcie, ile piany. Dajcie szklanki. Pakowanie paczki z taśmą, ale bez nożyczek, nie jest łatwe. Co cię tak śmieszy? Taśma ci się nie trzyma, masz dwie lewe ręce. Co? Lewe? Założę się, że mogę cię owinąć taśmą, nie używając rąk. Stoi. Chłopak trzyma ołówek w zębach. Dziewczyna owija się taśmą w tym samym czasie. A chłopak nakłada rolkę taśmy na ołówek i owija dziewczynę. Dookoła, bez użycia rąk.
Dziewczyna jest owinięta taśmą aż do ramion. O, kręci mi się w głowie. Hej, odwiń mnie! Dokąd idziesz? To nie jest śmieszne. Dobre wyzwanie to dużo zabawy. Odważ się spróbować wszystkiego, co pokazaliśmy na tym filmiku. Zrób to i napisz w komentarzu, jak było. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych wyzwań i pranków od Troom Troom Select.